Włączam i nie wiadomo co było.
Czekaj, już było. Już?
No. Ja pierdolę.
A rozsada kurwa się patrzy, nie?
A co ty nie, przed chwilą straciliśmy, nie? Chyba 3 4 metrowe rządki zaraz.
Ej, teraz mi szybko pomóżcie, zanim rozsada przyleci, bo się o drzewo zahaczy.
<laughs> Tak jest zawsze.
Dawaj, kurwa, go.
Do tyłu.
Do tyłu? Przodu.
No, do tyłu, bo się o tyłu drzewo zahaczy.
Do tyłu.
Wy kurwa debile.
<laughs> Debile, kurwa.
Ej, pomóżcie, kurwa, ja idę z tyłu drzewo ugnieść.
<laughs> Artyści.
Tak jest zawsze, tak zawsze jest.
Dawaj.
Dawaj.
Ej, nie do mnie baba, aha.
No, dawaj. Jeszcze.
To trzeba poszybciej, nie w lewo.
Czekaj, kłotuj się, kurwa.
Ej, ale to jeszcze tył trzeba przenieść, chodź tu któryś.
Dawaj to jest. Pierdolisz tam, kurwa.
Błażej, ej, bo od tego drzewa nie przyjadę, bo to jest dom.
A, kurwa, ej.
Tak nie wjeżdżam.
To ja wam do wszystkiego jestem potrzebny do chuja. Dawaj, WiteQ, mocniej, kurwa.
No. To ty z tej strony.
Jak ty jesteś, kurwa, jebnięty, dawaj.
No.
Niebiescy jadą, chodź zobaczyć się, powiedz, niebiescy
Do tyłu go.
To dawaj jeszcze do tyłu.
jadą.
Nie jadą. A.
Jeszcze chwilę się nie proszę.
Teraz przenieś przód, kacyk. Jak najbardziej. Tam któryś. Podnieś go tylko.
Ej, Tomek, chodź tutaj z tej strony, dalej. Tutaj, chodź z tej strony. Dobra, WiteQ, nie wchodź. Nie łap z tamtej strony. No, dawaj.
Pomogę ci tylko
No dawaj.
Bo ty się pionek.
Dawaj.
Bo drzewo zatniemy.
Kurwa, dawaj do tyłu go całkiem.
Do tyłu jeszcze.
Do tyłu całkiem.
Kurwa. Nie masz tam łyżki w aucie?
Nie ma.
Ale kurwa w las.
Kurwa debilu.
Chodź tu.
Do przodu byłoby bardziej lepiej.
Pokaż mi to.
To tu wystarczy może.
Ej, podnieść dupę.
Pokaż mi to na chwilę, odsuń się. Odsuń się.
Tylko trzeba dupę podnieść.
Podnieść dupę i pchnąć go do przodu.
Wychodzi?
Nie.
Do przodu będzie szybciej.
Gdzie on się tam w ogóle wpierdolił?
No, tylko trzeba dupę przenieść. Magik, chodź pomoże dupę przenieść. Chodź, jest czysty, ej.
Podnieść dupę.